Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w nowej serii na moim kanale Streaming, Stream, Live, Jezus, nie pamiętam, Simulator. Streaming Life Simulator się nazywa, dokładnie. Eee, dlaczego taka seria, już wam mówię. Przejdę sobie teraz do drugiej sceny, którą gdzieś mamy tutaj. Mm, nowa gra, bo już tutaj trochę pograłem, więc stworzymy szybko postać. Z jednej strony mam już postać stworzoną, ale tak naprawdę ja tutaj za bardzo nic nie zmieniałem, wiecie? Nie ma, jest fajnie, dużo, ale zobaczcie, jak to się wszystko tak giba. To jest chyba jeszcze beta gry, więc tak wygląda to. Założymy jakąś koszulkę. To, to miałem z gwiazdkami fioletową, z zielonymi gwiazdkami. O, ciepło jest dzisiaj, co? Dzisiaj włączałem tego, ale czuję, że będę musiał chyba dzisiaj włączyć. Owłosienia na tym nie mamy. Spodnie zakładamy. Shorty, shorty, spodnie, dżinsy. Zmieniałem kolor? Tak. I włosy jakieś zrobimy sobie. No, szczerze mówiąc, dla mnie to nie ma większego znaczenia. Jezus, łysy. Troszeczkę mogłoby być więcej fryzur, mi się wydaje. Rude, czerwone, czarne, fioletowe jak e, T-Stream, rude, niebieskie jak e, ten. Nie pamiętam, jak on się nazywał. Teraz oglądałem go na kwadratowej masakrze. No i jakiś brązowy zrobimy, czekajcie. Jezus, nie da się zrobić brązowych. O, tu jest chyba najbardziej. Nie no, czerwone są. Zrobimy czerwone. Uszu nie. No, uszy trochę mogą odstawać. Uszy elfa. Oko, brwi. Przydałyby się brwi. Jezus, też są czerwone. Dobra, niechby tak było. Buty. Założymy takie. Niebieskie są? Nie. Po prostu są takie i tyle. Uszy. To myślę. Dobra. Czy na pewno? Tak. Więc zaraz widzimy się w gierce. No więc zaczynamy. Budzik nas budzi. Pies jakiś na nas szczeka. Co jest grane? What the hell? Naciśnij strzałkę. Tak, bo nam się telefon tutaj, jak w G T A, nie?
Jezus, myszka, coś mi się dziwnie chodzi. Colt, pies Mosi. Mosi, Jazi, Josi Bazin. Mam nadzieję, że nie laguje. Co to cholera było? Josi jest troszeczkę taki pijany. Co to? Strzały z broni palnej to miejsce. No, gdzie to było? Aha. Słyszałem. Strzały. Mosi. Myślałem, że w pistolecie nie ma kul. A drugi strzał. Ta kula miała cię obudzić. Fajnie, nie? Idealny kupiec. Gdzie mój komputer? Komputer jest przed drzwiami, a teraz spierdalaj. No i wszystko. Mamy stąd uciekać jak najszybciej, więc bierzemy monitor. Wrzucamy sobie do plecaka. Myślałem, żeby wrzucać pojedyncze rzeczy, ale wcześniej nosiłem to w ogóle pojedynczo, bo już mówię, tak raz już zacząłem grać w tą gierkę. Fajnie, myślę, że mogliby ją jeszcze dopracować i będzie naprawdę sympatyczna giereczka, tak mi się wydaje. Taka bardziej będzie O P. To, to weźmiemy. Jezu, jak tu jest jasno. Teraz wszystko do bagażnika wrzucamy. A i wcześniej, e, we wcześniejszej grze... Aha, bo to się... Dobra. Zawiesiłem się na progu, więc teraz mam nadzieję, że nie popełnię tego błędu. I trójeczka, procesorek. Mówię, fajne rzeczy są porobione. Zobaczcie w ogóle ten karton, jak ładnie wygląda. Są nazwy pozmieniane, więc wie, wiemy o co chodzi, co to jest, ale e, już nie musieli płacić za e, użycie tych nazw, tak? Tak naprawdę mogliby nazwać nawet e, takie opakowanie niebieskie i wtedy nazwać je mm, na przykład J. Czekaj, źle zrobiłem. No jeszcze zanim to zrobimy, to załadujemy jednak wszystko do samochodu. Już, czekajcie. Dobra, jedziemy do domu. Naszego pierwszego lokum. Ta gierka mnie bardzo fajnie się spodobała u Bonkola. Nie wiem, czy u Bonkola będziecie mieli dalej tą serię, czy on po prostu ją gdyby nie będzie dalej nagrywał, bo na przykład nie ma oglądalności. Ale u mnie możecie ją zobaczyć. Mam nadzieję, że tą gierkę rozbudują tak samo jak My Summer Car. Tam jeszcze naprawdę nie grałem My Summer Car.
Ale też mam ochotę zagrać w nią, więc może... Więc może... Dobra, dojedziemy do domu. Zajechaliśmy pod Hawirę, mieszkamy w tej spelunie. No to inaczej się nazwać nie da. Jezus, trochę laguje. Muszę zmniejszyć po prostu ustawienia. Mamy stołeczki, mamy półkę, mamy łóżko. Oczywiście mamy plakat, który idzie jako pierwszy. No dlaczego nie? Tak się zastanawiałem, gdzie tu streamować. Może na tej ścianie będziemy mieli streaminga. Czekajcie. Okej. Pyk. Łóżko. Tak jak wszyscy, nawet i ja jeszcze nie mam green screena, więc mm, też nagrywam dalej w tej, tej pozycji, że za mną jest łóżko. Akurat nie teraz, ale jak na przykład naprzeciwko mam tego, więc naprzeciwko mamy łóżko. Bierzemy półeczkę jeszcze sobie. Nie wiem, czy będzie potrzebna półeczka, czy nie, ale będzie. Stołeczek za free, no to bierzemy. I biurko. Wiecie co, wcześniej to sobie ustawiłem tak, że miałem tutaj mm, komputer. Ale teraz sobie zrobimy tak, że będziemy, będziemy mieli tak komputer. Trochę, a czekajcie, bo tak naprawdę mógłbym, dobra, nieważne, whatever. Mógłbym iść po komputer w rękach. Mogę teraz wziąć komputer i monitor tak naprawdę. No, otwierajmy ten bagażnik. Możemy wziąć monitor, ręk, komputer w rękę. Ok. Siema sąsiad. Jakaś żabka jest. To jest taki sklep z artykułami. Będzie źle, czekajcie, musimy tak. Najpierw półkę gdzieś powiesić. W ogóle myślałem, że tak samo jak i bonkol. Myślałem, że na półce można położyć yy, że na półce można położyć yy, kamerkę, ale niestety nie da się położyć kamerki na... O Jezus, czemu na przykład R, A, R w tą stronę, a nie E. Myślałem, że E. Dobra. Mamy to, mamy to. Teraz musimy sobie nacisnąć chyba F, żeby uzyskać dostęp. Tak, i wrzucamy sobie C P U, dysk, ramy. Ok.
A to jest, to jest jakaś karta graficzna chyba. Żona zaczęła dzwonić. Zaraz do was wrócę. No, musiałem z nią porozmawiać, bo ona wyszła z pracy i jakąś muzyczkę musimy sobie zapuścić w ogóle. Więc jeszcze trochę będziemy mieli tutaj muzyczkę. Do plecaka sobie to wrzucimy, to to wrzucimy. O, już jesteśmy praktycznie zapakowani. Powiem wam szczerze, że na start dostajemy chyba z tysiąc dolarów, gdzie ja myślałem, że w ogóle nie mamy pieniędzy, a my już tu na start mamy jakieś pieniążki, więc e, możemy sobie inaczej rozplanować życie. Płyta główna, więc komputer już jest zrobiony. Teraz klawiatura, którą ustawimy tak, ale myszka nam tu nie wejdzie. Czekajcie. O, jakby ją... Tak troszeczkę słabo to wygląda, no ale kiedyś też tak siedziałem, wiecie? E, miałem stół taki wielki od stołu. Jak grałem wtedy w Gothica chyba. Później przełączyłem w ogóle monitor, zamiast monitora miałem telewizor i miałem telewizor jak gdyby na końcu stołu, ja stałem, siedziałem z drugiej strony stołu. No, stare czasy. Jak to się mówi, teraz to już nawet nie ma, ale gimby tego nie znają. Dobra, i myszka. I co jeszcze? Fotel. No przecież jest fotel, no co ty chcesz od tego fotela? No elegancki fotel jest. Więc mamy komputer. Pierwsze co robimy, jak dla mnie, jak dla mnie, ja to robię. Przecież mam oznaczony pierwszy dom. No, mapy. Dom. To ja sobie muszę mieć zaznaczone. Czy odznacz, odznacz pierwszy dom w aplikacji. Nie wiem po co, no ale dobra. I wchodzimy sobie na komputer. I e, ja od razu pierwsze co to sobie zmieniam tapetę, bo mam taką ładną tutaj. Mnie się ona podobała, czekajcie, ta. Nie wiem dlaczego, ale była taka sympatyczna ta tapeta. Jeżeli wam się podoba, to możecie napisać podoba mi się, a jak wam się nie podoba, no to sorry, sorry. Pierwsze co robię, to robię fastnet. Stwierdziłem, że tu nie ma sensu tutaj oszczędzać. Jest godzina dwudziesta. A zobaczcie, z jaką prędkością mi internet działa. Więc to, to jest konieczność. Robimy sobie... W tym momencie mam taki, a ja ostatnio sobie kupiłem taki. Ok. I wchodzimy sobie... O, zobaczcie, jak wszystko chodzi. To jest pierwsza rzecz, którą ja robię. Kupujemy sobie rzeczy.
Do streamowania. Krzesła są, poczekajcie, zobaczę, ile kosztują. O Jezu, ile pieniądzów kosztują. Ciekawe, lodówki, po ile jest lodówka? Kino. Po co mi kino? No co chodzi z tym kinem, jak to są obrazy? No, tłumaczenie mogliby sobie... Green screeny są. Oś, kuźwa. Kominek, lodówka. osiemset, czterysta, dwieście. Za dwieście mógłbym kupić lodówkę. Nie, nie jest źle, muszę pilnie zrobić toaletę. Toaletę też możemy kupić, więc kupimy najpierw może kibelek. Kibelek się przyda. Za dwieście. I kupimy sobie kamerkę. Kamerkę, myszki, karty graficzne, aparaty fotograficzne, kamerka. Musimy coś tutaj jakoś zachęcić ludzi, aby mnie oglądali, więc zestaw mikrofon najtańszy i słuchawki można by było jakieś najtańsze, ale nie ma tanich słuchawek. Zobaczcie, wszystkie są takie drogie. Za dwieście pięćdziesiąt jest najtaniej. dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt pięć. Może nie słuchawki, a głośniki. Zobaczcie, tu są nawet te gogle, telewizory, wow. Może konsole są? Nie, to są podkładki pod myszki. Jakie drogie. W życiu bym nie kupił chyba podkładki. Konsole do gier są. P S dwa. To będzie Xbox. P S trzy jak gdyby. P S dwa i pół. To będzie, to będzie trójka albo piątka już nawet. To będzie piątka. Jest Game PlayStation, a to jest Z Pro, a to będzie coś innego, ale fajnie, fajnie, gramy, gramy. Aparaty mamy, głośniki powinny być, czekajcie, komputery, obudowy, myszy, aparaty, konsole, drążki sterowne, mikrofony, to nie. Czekajcie, gdzie są słuchawki? Tutaj. Tu nie ma, są tylko słuchawki, nie ma głośników, tak? Ramy, po ile są w ogóle? Dobra, ile mam za to zapłacić? Jezus Maria, dlaczego tak drogo? Dobra, przerzucimy sobie kaskę w banku. Bank. Bank, bank, bank. Okej. Przelew na konto. Okej. Przelew na kartę. Czekajcie. Czemu nie mogę? Hmm. To jest właśnie to, że czasami coś mnie tutaj... czterysta jeden przelew. Tu jest całkowity transfer. To nie, to musi być tu. To jest. Komplet transfer, ok.
Jedzonko możemy sobie jakieś zamówić zdrowe. Flewerka. Co to jest w ogóle za strona? Hmm. Pewnie jeszcze nie będę mógł... Aha, to jakieś pieniądze trzeba zarabiać. Jeszcze na tym się nie zarabia. Może giełda albo coś. Idziemy jedzonko zamówić, aby z głodu nie zdechnąć. Jak w życiu. Czekajcie, ta zupa jest dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Zamówimy te zupy. Wózek. Dokonaj płatności. Jeszcze nie dostarczone. Dobra. E, pęk, pęk. Idziemy sobie do tego Amazona. Zolmara. Zolmara. Zapłacić, dokonaj płatności. Dobra. I tak naprawdę moglibyśmy sobie ściągnąć ściągnąć sobie e, aplikację. O, jedzonko przyszło. Już idziemy jeść. Fajne są te przejścia pomiędzy właśnie wyjściem a wejściem. O Jezus, już ile razy się na tym złapałem, to ja nie wiem. Jest zupka, dziękuję. Jedną na zaś sobie weźmiemy, tutaj sobie położymy. Jest ciepło akurat, ale... Yy, F. Cały czas, ile razy już nacisnąłem E, żeby i podniosłem monitor, to jest po prostu O B S pobieramy. Będą efekty dźwiękowe. To, to, to. To wszystko muszę pobrać. Ja myślę, że na dzisiaj to wszystko. Ja sobie y, popracuję trochę, tak? Y, wezmę w ogóle jakąś pracę sobie. Tutaj. Wybiorę sobie jakąś pracę, gdzie będę mógł trochę pieniążków zarobić i zaczniemy powoli streamować. Tu jest przez trzy godziny, tu jest przez siedemnasta, tu jest przez dwie godziny, trzy godziny, to tu jest przez ile? osiemnasta, dwudziesta, tu jest przez dwie godziny. Praca. To tu jest przez cztery godziny, tu jest przez pięć godzin, tu jest przez, przez sześć godzin, tak? Więc pójdziemy na kuriera, żeby jak najszybciej zarobić pieniążki. Tak. Bo ja byłem wcześniej chyba na, na kasjerze, zarabiałem około siedemdziesięciu.
To tutaj będę zarabiał sto dwadzieścia ponad. Czekajcie, cztery razy pięć to dwieście dolarów, tak? pięć godzin to będzie? siedemnasta, osiemnasta, dziewiętnasta, dwudziesta, cztery godziny. To będzie sto dwadzieścia, osiemdziesiąt, sto sześćdziesiąt złotych. Jak ja w ogóle długo liczę. Dobra. Możemy się jeszcze zalogować do Blendera na tym odcinku. Blender. Fajnie, że nie muszę nic za bardzo robić. Do toalety muszę iść. Yy, zarejestruj się. Idziemy normalnie. S, C, A, R, K, M. Jakbyście mnie szukali na YouTubie, nie? Pyk, pyk. Dobra, wszystkie pieniądze wyślij na swoje karty kredytowe z aplikacji bankowej w telefonie. O Jezus, dobra, to zrobimy w kolejnym odcinku. W tym momencie się z wami żegnam. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli nie subskrybujecie tego kanału. W tym momencie się z wami żegnam po prostu. Na razie, dzięki. Cześć.